Yanomami, nazywani też Yanomamo, a po polsku Janomamowie, to plemię, które zamieszkiwało i zamieszkuje do tej pory tereny Puszczy Amazońskiej na pograniczu Brazylii i Wenezueli w pobliżu rzeki Orinoco. Mimo iż ludzka cywilizacja zrobiła gigantyczny postęp, plemię to wolało się jej wyprzeć i prowadzić taki tryb życia, jaki prowadzili ich przodkowie parę wieków wstecz. Kultura Janomamów obejmuje wiele tradycji, takich jak specyficzne malunki na ciele czy biżuteria z kości zwierząt. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów ich społeczności są ogromne, wspólne domy. Zbudowane są na kształt okręgu i zamieszkiwane przez kilka rodzin. Wierzenia owego ludu opierają się przede wszystkim na naturze. Yanomamo niemalże nie odróżniają się od zwierząt. Wierzą, że człowiek może zmienić się w zwierzę, a zwierzę w człowieka. Właśnie dlatego w ich mitach aż roi się od gadających czworonogów, które mają własne tradycje i zwyczaje. Co ciekawe, ich mity to bardziej krótkie bajki z morałem opowiadane wieczorami przy ogniskach. Yanomami znają też wielu bogów, a także mitycznych stworów, które czają się gdzieś w mroku dżungli. Dzisiaj postaram się przedstawić sześciu moim zdaniem najciekawszych potworów z janomamskich mitów. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. Dziękuję i zapraszam do oglądania.
Rahara przypominała ogromnego węża, o ślizgłym długim ciele, przywodzącym na myśl pień drzewa. Posiadała też ogromną paszczę minoga pełną ostrych kłów. Legenda głosi, że był to kuzyn anakondy. Według opowieści, rahary zamieszkiwały niegdyś brazylijską lagunę o nazwie Akrawa. Tam jednak nie zjawiało się zbyt dużo ludzi i stworzenia te przymierały głodem. Dlatego wiele z nich przeniosło się w górę rzeki Orinoco i ukryło w okolicach wiosek Yanomami, w jamach tuż pod powierzchnią wody. Łatwo było się jednak zorientować, w którym odcinku rzeki czyhały, ponieważ widniały tam długie zalane wodą rowy, wydrążone przez potężne cielsko potwora. Z kolei nad jego norą na gałęziach siedziało mnóstwo hoacynów i czubaczy. W okolicy słychać było także dziwne trzaskanie. Aby uniknąć spotkania z Raharą, należało trzymać się z dala od takich miejsc. Nie wymawiano też jej imienia, ponieważ to mogło sprowokować poczwarę do wyjścia z jamy i przypełznięcia do wioski. Zamiast tego nazywano ją bestią. Nie rozpalano też zbyt dużych ognisk, gdyż ciepło i blask mógł zwrócić uwagę Rahary. Istnieje wiele legend o tym monstrum. Według jednej z nich, myśliwi z pewnej wioski znaleźli kiedyś młodego, rannego węża. Postanowili go zabrać ze sobą i wyleczyć. Po paru miesiącach okazało się, że była to młoda Raharą. Bestia urosła i pożarła wszystkich mieszkańców wioski. Według innej opowieści, pewien nieostrożny człek wybrał się schwytać owego potwora. Nie było to dobrym pomysłem, ponieważ skończył w jego żołądku. Na pomoc przybyli jego współplemieńcy.
Poczęli rozpruwać włóczniami ciało Rahary, jednak przez przypadek rozpruli też siedzącego w środku młodzieńca.
Istoty łączące w sobie cechy owadów i ludzi to motyw pojawiający się w wielu religiach świata. Popularne są opowieści o greckich ludziach mrówkach, pasikonikach z legend Indian Navajo, człowieku ćmie Motmanie, a nawet o humanoidalnych szarańczach czy pszczołach. Nic więc dziwnego w opowieściach o ludziach muchach. Pojawiają się oni chociażby w mitologii Nawahów. Występują też w naszej współczesnej kulturze, na przykład w filmie Mucha lub teoriach spiskowych dotyczących kosmicznych insektoidów. Janomamowie z kolei wierzyli, że po śmierci ich dusze zmienią się w dziwne byty o nazwie Broribe, dzielące w sobie cechy zarówno człowieka, jak i muchy. Były szare, zimne i skurczone. Posiadały też skrzydła, ssawki oraz wielkie czarne oczy. Zamieszkiwały krańce niebios z dala od siedziby bogów. Nieco inny los spotykał zmarłych, którzy za życia dokonali czegoś ważnego. Zamieniali się wtedy w armię niebiańskich wojowników o białej skórze, których nazywano Napenaperi. Ich zadaniem jest powstrzymywanie białych ludzi przed zniszczeniem cywilizacji Yanomamo. Wśród plemienia Yanomamo krąży legenda o Sipinie. Ponoć przypominała ogromnego i nad wyraz silnego wyjca o czarnej kudłatej sierści, długich kończynach i zdolnościach magicznych. Zazwyczaj zamieszkiwała najmroczniejsze rejony dżungli, z dala od ludzkich siedzib, gdzie żywiła się innymi, normalnymi wyjcami. Czasem jednak zapuszczała się do wiosek Janomamów. Skakała po drzewach i dachach, chwytając w łapy nieszczęsne ofiary. Potem uciekała i nikt ich więcej nie widział. Po wizycie Sipiny pozostawał jedynie odgłos niepokojącego wycia lub jęków. Mimo iż ogromne włochate małpy pojawiają się w wielu legendach na całym świecie, warto zapoznać się z zapomnianą legendą Sipiny. Janomamski King Kong. Teraz widziałeś już wszystko.
Peta była pierwszą śmiertelną istotą i pierwszą kobietą. Gdyby nie ona, gatunek ludzki nie mógłby powstać, ponieważ to Peta sprowadziła go na ziemię. W tym celu przyjęła postać ptaka i wzniosła się do nieba, skąd ściągnęła pierwsze cztery osoby. Wszyscy zostali jej mężami, a ona pierwszym wodzem. Co ciekawe, jednym z jej mężów był Horonami, znany z zamiłowania do przygód. Raz na przykład udał się do siedziby bogów, skąd sprowadził banany i tytoń. Było to naprawdę przydatne, ponieważ jego współplemieńcy jeśli dotychczas tylko ziemię. Zapytanie zatem, dlaczego Peta znalazła się w tym zestawieniu, skoro opowiadam tu o potworach? Ano, nie była ona całkiem zwykłą kobietą. Jej pochwa bowiem pełna była ostrych jak brzytwy zębów, które wykorzystywała w celu uniemożliwienia jej mężom stosunku z nią poprzez odgryzanie im członków.
Ten nieco dziwny wątek pojawia się także w innych częściach globu, takich jak Indie, Afryka, a nawet Europa Zachodnia. Jego ogólnie przyjęta nazwa to vagina dentata, co możemy dosłownie przetłumaczyć jako zębata pochwa. Wspomnieć należy na przykład mitologię chińską, według której droga do nieśmiertelności wiodła przez zębatą pochwę i niewielu wychodziło z niej cało. Niemal identyczny wątek pojawia się w legendach polinezyjskich, według których półbóg Maui, chcąc uzyskać nieśmiertelność, wczołgał się do waginy swej matki. Nie skończyło się to jednak dobrze, ponieważ został przegryziony na pół, kończąc tym samym swój pełen przygód żywot. Z kolei w języku Indian Munduruku słowo pochwa oznacza to samo co paszcza krokodyla. Podobnie sprawa wygląda w języku bawarskim, gdzie słowo foce oznacza zarówno waginę, jak i mordę. Mitologia Indian Yanomami opiera się na opowieści, wedle której pewnego razu niebo spadło na ziemię, kompletnie ją niszcząc. Bogowie wykorzystali szczątki starego nieba do stworzenia ziemi, nad którą wznieśli nowe niebo będące ich siedzibą, a jeszcze wyżej niezbadane niebo wyższe. Z tego powodu świat Yanomamów składa się z czterech dysków ułożonych jeden nad drugim. Bogowie stworzyli nowe plemię ludzi, którzy zamieszkują ówczesną ziemię, jednak ludzie, którzy zamieszkiwali starą ziemię tuż przed jej katastrofą, zostali tam uwięzieni. Ich skóra przybrała szaro-zielonkawy kolor i porosła rzadkim włosiem, oczy oraz usta powiększyły się, a zęby wydłużyły i wyszły poza linię zgryzu. Yanomami nazywają je Aobataraip, rzadziej Aopatari lub Amahiri-teri. Istoty te gromadzą się w niewielkie grupki i zjadają siebie nawzajem. Zdarzały się jednak przypadki ludzi, którzy wpadli przez dziurę do starej ziemi, stając się posiłkiem Aobataraj. Stwory te potrafią też porywać dusze dzieci i żywić się nimi.
Aunpana to jedno z najciekawszych i najbardziej rozpoznawalnych stworzeń w całej mitologii Indian Yanomami. Wygląd tych stworów był co najmniej niepokojący. Przypominały połączenie piranii i arapaimy, a całe ich ciało porastała gęsta sierść, co nie zdarza się u żadnej ryby. Co jeszcze bardziej niepokojące, posiadały parę ludzkich rąk oraz długie, ostre zęby. Ponadto umiały też władać czarną magią. Zamieszkiwały głównie rzeki, w tym Orinoco, i pływały ławicami, prowadzone przez wodza. Ich jedynym celem było schwytanie ludzi, rozerwanie ich na strzępy i pożarcie. Do tego celu wykorzystywały wszelkiego rodzaju przynęty, pułapki czy zasadzki. Lubiły też dręczyć Indian lub dokuczać im poprzez rozrywanie sieci rybackich czy robienie dziur w łodziach. W niektórych opowieściach Aunpanom pomagały niebezpieczne demony wodne Pechiwetinom, co znacznie zwiększało szanse na schwytanie Yanomami. Najpopularniejsza legenda z ich udziałem opowiada o grupie myśliwych, którzy przechodzili przez rzekę. Niestety, pod mostem siedziały Aunpana. Przegryzły podpory i wędrowcy wpadli do wody.
Potwory w parę sekund oczyściły ich kości. Tylko grupka osób dała radę uratować się i popłynąć w dół rzeki. Mściwe potwory, w ramach zemsty za ucieczkę, za pomocą magii zamieniły ich w małpy oraz świnie. Gdy ocaleni chcieli powrócić do wioski, ich współplemieńcy wzięli ich za zwykłe zwierzęta i zjedli na kolację.
Na dzisiaj to już tyle, pamiętajcie jednak, że wybrałem jedynie część potworów z legend Yanomami i starczyłoby jeszcze na część drugą. Jeśli chcecie, aby taka powstała, koniecznie napiszcie w komentarzu. Zostawcie też suba, żeby tego nie przegapić. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Trzymajcie się i do następnego.